I witam Was, drogie wodniki. Zobaczmy, jak miesiąc maj będzie się u Was krystalizował, co w energiach przewodnich i tych uzupełniających. A więc zaczynamy od kart Gwiezdnego Pyłu dla wodnika na maj. Co Wam się chce pokazać? Portal. A więc otwórzcie się drzwi, Ty decydujesz, nagrody i Joker. Joker, a więc no, taki żartowniś, psikus. Karta dużego, słuchajcie, akcentu takiego energetycznego na tle jeszcze tego morza dzisiaj, które jest wyjątkowo spokojne przy was, przy waszym czytaniu. Słoneczne również. Każdy znak ma trochę inną tą aurę pogodową, ponieważ też w innych dniach nagrywane są dla was te filmy. Mamy kwiecień, przypominam, chociaż będziecie słuchać tego nagrania już w maju. No i ten kwiecień bardzo pięknie, zgodnie z tym, co prosiłam, jak prosiłam, jak się do tego odnosiłam w intro zeszłego miesiąca, przeplata, czy też inaczej, daje dużo lata. No i jest bardzo dużo lata. Ja wiem, że to tak samo jest pozytywnie, jak i negatywnie, bardziej negatywnie, jeżeli chodzi o tą naszą, o ten nasz ekosystem. No ale właśnie tutaj wam kawałek chciałam go pokazać, gdzieś, gdzieś już uciekł, ale był przez chwilę taki mały towarzysz. Te przestrzenie dzielimy wspólnie, pamiętajcie, a więc małe organizmy, które nas otaczają, też szanujmy, dbajmy o nie, bo nie jesteśmy sami na tej planecie. Zobaczmy, co Wam chcę powiedzieć przede wszystkim ten portal, a więc dla mnie czuję taką energię, że będziecie no właśnie z czymś się może mierzyć, jakiś następny krok czynić, wchodzić w zupełnie inne przestrzenie. Albo takie, które są bardziej może wymagające na pewno Was w tym procesie, a więc bez Was się tutaj nic nie uda, bez Was nie będzie to możliwe. Zwracajcie tylko być może uwagę, patrzę na te hasła, znaki, na to, kto, kto Wam te drzwi otwiera, więc kim są ci, którzy te szanse Wam dają w tym życiu. A więc jakie doświadczenia chcesz mieć? To będzie ten miesiąc, który może chcieć Cię do tego gdzieś powoływać, do tego gdzieś wzywać, sprawdzać, albo też dawać tobą i tobie takie szanse i sygnały, żebyś mógł wiedzieć świadom, bardziej świadomie, jakich projektów się łapiesz, w jakich projektach pracujesz. Oczywiście mówimy o projektach Życie. Projekt Życie to jest ten główny projekt. No i to wszystko, co na to życie się składa, więc ile dajesz siebie, ile energii wkładasz, ile energii pozyskujesz, czego szukasz, co ma sens, jaką intencją to wszystko nawadniasz i karmisz, jak bardzo wykorzystujesz tę energię i czy od razu zaczynasz działać, czy zwlekasz, czy mm, kierujesz się sobą, czy rozpraszasz się na tych, którzy są może mniej świadomi Twoich emocji i to oni Tobą dyrygują. Pytanie Gwiezdnej Duszy na ten miesiąc, z czego najbardziej chciałbyś doświadczyć? A więc może to być taka gdzieś eksploracja w, wobec Ciebie ukierunkowana. Może sam sobie będziesz wymyślał takie zadania lub zajęcia, takie kierunki, takie przestrzenie, takie nowe możliwości aranżował i może to być bardzo też aktywny dla Ciebie miesiąc. No ale czy on faktycznie taki będzie? U Ciebie się pojawił wiatr, drogi wodniku, na horyzoncie, a więc trochę bardziej jest wietrznie niż w przypadku czterech pozostałych znaków. Cofnij się lub policz, które to były. Może to też ci da jakiś, jakiś ogląd. Zaczęło się od Skorpiona. Przy Skorpionie wyszło i słońce, i trochę ruszył się, ruszyło się morze. Przy tobie jest dużo więcej wiatru, dużo więcej rzeźkości, a więc być może ten miesiąc będzie nastrajał cię w stronę tego, co bardziej skomunikowane, albo dużo będziesz rozmawiał lub no, po prostu załatwiał pewnych spraw. Maj dla wodnika. Co jest wyzwaniem dla wodnika w maju? Co jest trudnością? Co jest radą? Gwiazda. Gwiazda pod spodem i siła, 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 moc. Wiadomo, że tam gdzieś ktoś z czymś musiał się pożegnać. Może musieliście pożegnać się i to też nie sami z sobą, tylko gdzieś zaocznie osoby, ludzi, którzy byli nawet i Wam korzystni lub sprzyjający i może gdzieś musieliście za to ponieść bardzo wysoką cenę. Tak tutaj się pokazuje dla kogoś. To mogła być cena energetyczna, to mogła być cena ta dosłowna, więc życiowo plany się pokomplikowały, albo pewne rzeczy, no chcielibyście, żeby były inaczej, a no właśnie tutaj gdzieś ta, tak jak powiedziałam, samostanowienie może dochodzić do głosu. Czy już doszło, czy jest wokół Was, czy owiewa Was i przepływa przez Was taka, no gdzieś potrzeba pobudzenia, poruszenia, może pogadania też z kimś gdzieś. E, także miesiąc dla wodnika, zobaczmy. No słuchajcie, mocny, mocny akcent, wieża. Wieża, wieża, ale ona się pokazała odwrotnie i mogę powiedzieć, że no coś jest takie bliskie jakiemuś tąpnięciu. Albo może być tak, że po prostu ten miesiąc trochę łagodniej obejdzie pewne trudy, trudy i będzie Wam trochę może fartem, może pewnego rodzaju umiejętnością dobrego właśnie skomunikowania się ze sobą i z tym, co zewnętrzne, aby co, czegoś uniknąć, aby z czymś się nie zmierzyć tak, wiecie, face to face.
No ale zobaczmy, co jest wyzwaniem dla Was. No, wodniki, macie bardzo mocne czytanie. Bardzo, bardzo, bardzo. To jest taka, słuchajcie, tutaj energia transformacji. Przy tej wieży jeszcze. Może coś ratujecie ostatkiem sił. Może stajecie na rzęsach, żeby coś faktycznie było nie jokerowe, bo tutaj w tej karcie pokazało się właśnie hasło nagrody i żarciki, czy też no, takie jokery. A więc czy ta sytuacja przyniesie Ci jokera? Czy Ty sięgać musisz po jokera, żeby... I czy warto w tym momencie sięgać po jokera? Bo tutaj mówimy o grze no, jakiejś karcianej. Tak mi się tutaj przywołuje gdzieś pamięcią to, że ten joker wygrywał wszystkie, czy przebijał wszystkie stawki. I teraz pytanie, czy masz silniejsze karty jeszcze w rękawie? Czy to jest ten moment, w którym tego jokera użyć powinieneś? Mocne karty są u Ciebie, drogi wodniku, bo tak jak mówię, pod spodem są tutaj jakaś mocna rozgrywka finansowa też wchodzi w grę u niektórych, albo taka inwestycyjna, sprzedażowo kupująca, wiecie, taka gdzieś może nawet rozliczeniowa, ale ogólnie też jest taki akcent ciągłości wydarzeń, które wpływają na status Twojego nazwanego, tak, tak to się nazywa w, w, w tych przestrzeniach energetycznych, dziedzictwem. A więc jak bardzo budujesz swoje D N A, mówiąc inaczej, to jak bardzo budujesz, jak silnie, jak stabilnie albo destabilizująco budujesz swoje D N A energetyczne. Wyzwanie śmierć. Wyzwaniem jest pogodzenie się z jakimiś akcentami, które już ci nie służą, wyjście z czegoś, co ci nie odpowiada, co nie jest dla ciebie korzystne. Totalna transformacja, totalne gdzieś odwrócenie się od sytuacji, które nie sprzyjają, nie pracują, wręcz przeszkadzają. Trudność w tym wyzwaniu. <laughs> Ósemka kielichów. Gotowość emocjonalna, komfort, którego nie chcesz się pozbyć, umiejętność stanięcia twarzą w twarz z tym, że po prostu pewne rzeczy muszą się zmienić, albo ty powinieneś także podejść do tego także w przyszłości zupełnie przez inne kanały, przez inne drzwi, do innych ludzi, z innymi być może, wchodzić w te energetyki, które tobie pomagają, a nie które tobie szkodzą. Rada na ten miesiąc. No bardzo, bardzo mocny. Ja nie wiem, kto słucha, kto tutaj z tym się utożsamia, ale powiem Wam tak. Radą jest bądź bardziej przebiegły, a więc nie daj się, nie daj się przechytrzyć, nie daj sobie zrobić krzywdy, jeżeli wiesz, że działasz w słusznej sprawie. Jeżeli wiesz, że działasz z intencją dobra, bądź w przepływie z tym, co także jest dla ciebie dobre.
Nie kombinuj. Energie pokazują się bardzo takie radykalne. Słuchajcie, to nie musi być wcale maj. W maju mogą się pewne rzeczy... Możesz wyjść obronną ręką z czegoś, z czegoś, co być może wymagało, czy wymagać będzie od ciebie dużej konfrontacji z tym czymś. Może jeszcze kiedyś, może niekoniecznie teraz, ale jakby pracujesz w tym miesiącu na to, co za chwilę też się na horyzoncie pojawi, a więc od ciebie zależy. To ty decydujesz, tak jak powiedziała karta przewodnia, to ty decydujesz, jakie drzwi otwierasz, to ty decydujesz, jaką energię wpuszczasz, to ty decydujesz, co jest tym portalem, który cię przenosi. Musisz o czymś pogadać, albo musisz o czymś powiedzieć, albo musisz wyjść z jakąś informacją, która ma uratować sytuację, w której być może chwilowa przegrana, czy chwilowe odstąpienie od czegoś będzie na, na twoją korzyść. Wcale nie spowoduje, że będziesz czuł się gorzej, tak patrząc później perspektywicznie. Ale to ty musisz wiedzieć, to ty decydujesz. I pamiętaj, że droga na skróty nie prowadzi cię do czegoś większego, ale krótkotrwale, krótkowzrocznie może ci pomóc, ale może cię uwstecznić w najmniej oczekiwanym momencie. Dlatego patrz tylko i wyłącznie w stronę tego, co ci dodaje energii, blasku. I pamiętaj przede wszystkim, że ten miesiąc w jakiś sposób buduje to twoje D N A. Z czymś, z kimś, gdzieś, w sytuacjach. Nie zapominaj o tym, bądź czujny, uczciwy i decyduj sam. A tak również mówi ten miesiąc do ciebie. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!